Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najciekawsze lotnicze wiadomości. W tym odcinku między innymi o nakazie aresztowania dotyczącym katastrofy smoleńskiej, problemach irlandzkiej firmy leasingowej, nowych lotniczych sankcjach nałożonych przez Wielką Brytanię, problemie w chińskim sektorze lotniczym czy o pierwszym polskim samolocie na Tajwanie. Zapraszam do oglądania. Od wydarzeń z 10 kwietnia 2010 roku minęło już ponad 12 lat. Wydawać by się mogło, że w sprawie tej nie będzie już wielu przełomów, ale jednak Sąd Okręgowy w Warszawie wydał nakaz aresztowania na okres 30 dni dla Wiktora Ryżenko, czyli osoby będącej odpowiedzialnym za lotnisko, gdzie miał lądować polski samolot rządowy. Ciekawym faktem jest to, że wobec drugiego kontrolera, Pawła Plusina, rząd nie wydał tego nakazu. Trzeba przypomnieć, że w roku 2020 Prokuratura Krajowa zmieniła stawiane kontrolerom zarzuty z nieumyślnego spowodowania katastrofy na umyślne. Z tego, co biegli mówili, kontrolerzy byli świadomi tego, że ze względu na warunki pogodowe, w jakich schodził Tupolew, szansa na katastrofę była spora, ale mimo to zezwolili na lądowanie. Prokuratura twierdzi, iż Wiktor Ryżenko źle naprowadzał samolot oraz podawał błędne informacje załodze Tupolewa, a informacja o odejściu na drugi krąg padła zbyt późno, aby można było wykonać manewr. Od pierwszych dni inwazji Rosji na Ukrainę rządy nie tylko europejskich krajów nałożyły szereg sankcji gospodarczych na agresora. Sankcje te objęły wiele sektorów gospodarki, w tym między innymi lotnictwo. Najbardziej widocznymi sankcjami dla Rosji był zakaz lotów nad terytorium dziesiątek państw oraz zakaz sprzedaży części lotniczych. W efekcie lotnictwo w Rosji cofnęło się do czasów Związku Radzieckiego. W efekcie firmy leasingowe zerwały umowy z Rosjanami i zażądali zwrotu swoich statków powietrznych. Nawet jeśli nie chcieli oni zrywać umów, to i tak z powodu zakazu sprzedaży części lotniczych z czasem samoloty stawałyby się wrakami. Jednak samolotów nie udało się w większości odzyskać. Najbardziej poszkodowany został irlandzki holding AerCap. Jak do tego doszło? Holding AerCap, czyli największa na świecie firma, która leasinguje samoloty, udostępniała swoje maszyny Aerofłotowi w formie leasingu.
Leasingowanie maszyn to powszechna praktyka na rynku lotniczym, gdyż pozwala to na ciągłą rozbudowę floty oraz umożliwia działanie na większą skalę, ponieważ linia nie musi wydawać milionów na start na zakup samolotów na własność, tylko po prostu je wypożycza za określoną miesięczną kwotę. I w taki właśnie sposób AerCap leasingowało samoloty dla Aeroflotu. Jednakże przez liczne sankcje wycelowane w Rosję, ta postanowiła również odgryźć się na zachodnich firmach. Władimir Putin podpisał specjalny dekret, przez który rosyjskie firmy dostały pozwolenie na przejmowanie aktywów i majątków należących do firm spoza Rosji. W efekcie rosyjskie linie ukradły 113 samolotów i 11 silników odrzutowych, które miały w posiadaniu w formie leasingu od firmy AerCap. Spowodowało to, że holding odnotował z powodu konfliktu na Ukrainie stratę w wysokości 2,7 miliarda dolarów. Rosja ukradła około 5% floty firmy leasingowej, co przełożyło się na to, że zamiast odnotować 500 milionów dolarów zysku, firma zanotowała prawie 3 miliardy straty. Ktoś za chwilę może powiedzieć, no ale jak wojna się skończy, to uda im się odzyskać skradzione maszyny. I tak i nie. Faktycznie jest możliwość odzyskania tych maszyn, ale będą one bezużyteczne, ze względu na to, że wygasną im niezbędne certyfikaty, które wydają zachodnie firmy i później mogą ich już z powrotem nie odzyskać. Być może uda się odzyskać część straconych pieniędzy, ale z pewnością nie będzie to taka sama kwota, jaką leasingodawca otrzymałby, jeśli przewoźnik tych maszyn po prostu by nie ukradł. Mówi się, że w efekcie ceny leasingu maszyn wzrosną, przez co finalnie zapłacą za to wszystko zachodni pasażerowie. Wojna na sankcje na rynku lotniczym nie ustaje. Tym razem Wielka Brytania postanowiła dorzucić kolejny pakiet. Rząd Wielkiej Brytanii ogłosił, że wprowadzą oni nowe sankcje wobec rosyjskiego sektora lotniczego. Linie takie jak rosyjski Aeroflot, Ural Airlines czy Russia Airlines nie będą mogły teraz sprzedawać swoich niewykorzystanych miejsc na brytyjskich lotniskach. Taki cios może skutkować tym, że rosyjskie linie stracą nawet 50 miliardów dolarów. Minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii powiedziała, cytuję: "Dopóki Putin będzie kontynuował swój barbarzyński atak na Ukrainę, to Wielka Brytania będzie nadal atakować rosyjską gospodarkę." To ogłoszenie jest ostatnią porcją brytyjskich sankcji na Rosję, które mają zapewnić, że Rosja nie będzie mogła zarabiać na przemyśle lotniczym Wielkiej Brytanii. Wcześniej Wielka Brytania zabroniła już Rosji korzystanie ze swojej przestrzeni powietrznej oraz eksport towarów i technologii lotniczych.
Strata 12,5 miliarda dolarów przez chińskie linie w 2021 roku przez zamknięcie granic. Przez pandemię COVID-19 wiele firm poniosło ogromne straty. Przykładem tego jest chiński sektor lotniczy, który w 2021 roku na skutek zamknięcia granic stracił aż 12,5 miliarda dolarów, ponieważ bardzo długo utrzymywali oni zamknięcie granic, by nie dopuścić do rozprzestrzeniania się wirusa w tym kraju. Z informacji, jakie podaje sektor chińskich linii lotniczych, zła tendencja spowodowana wirusem powoli zanika, a sprzedaż biletów wzrosła o 22% w zeszłym roku. Jednakże jest to nadal za mało, by zrekompensować straty spowodowane przez pandemię. Niestety przez zamknięcie Szanghaju na 6 tygodni linie ponownie odczuły mocny cios w plecy, co spowodowało zanotowanie kolejnych strat. W porcie lotniczym Taiwan International Airport doszło do historycznego wydarzenia. Pierwszy raz wylądował tam polski samolot rządowy z rządową delegacją. Delegacja pod przewodnictwem sekretarza stanu w Ministerstwie Rozwoju i Technologii Grzegorza Piechowiaka przyleciała do Tajwanu Gulfstreamem G550. Celem wizyty było odbycie polsko-tajwańskich konsultacji gospodarczych. Na miejscu znaleźć można było również kanclerza prezesa Rady Ministrów. Pewnie możecie się zdziwić, dlaczego wspominam o tej informacji, skoro normalnym faktem jest, że Polska wysyła delegacje rządowe do różnych miejsc na świecie. Otóż była to bardzo ważna wizyta historyczna dla Tajwańczyków, dlatego że na arenie międzynarodowej niezależność demokratycznego Tajwanu jest mocno kwestionowana przez Chiny. A w tym odcinku lotniczych wiadomości to już tyle. Jeśli chcecie, aby takie filmy proponowały Wam się częściej, zachęcam do polubienia tego filmu oraz do subskrypcji kanału Samoloty. Dzięki, cześć!